Dzień dobry lub też dobry wieczór, zależy od pory dnia, w której słuchacie albo oglądacie ten odcinek. Nazywam się Mikołaj i w dzisiejszej recenzji omówimy sobie jeden z największych hitów XXI wieku, nie tylko jeżeli chodzi o kino takie, wiecie, kobiece, ale też takie ogólne, bo to jest film, który praktycznie każdemu może się spodobać i mógł zainspirować na przykład takiego Chazelle'a podczas robienia Whiplash. Jest to Diabeł ubiera się u Prady w reżyserii Davida Henkela. Film też jest znany z tego, że ma naprawdę ogromną obsadę, do której należą m.in. Meryl Streep, Anne Hathaway, Stanley Tucci czy Emily Blunt. Dla dwóch ostatnich aktorów to mógłby na przykład być klucz wejścia do czego, czym jest Hollywood. Dla Anne Hathaway takie odbicie się po tych młodzieżowych rolach, co też widzieliśmy u Roberta Pattinsona czy innych aktorów. A Meryl Streep to możliwe, że takie wejście pod nową generację, która na przykład nie zna jej filmów, na przykład z lat 80., kiedy wygrywała Oscary za Sofię czy w sprawie Kamerów. No i tak, historia to jest taka, że mamy Andy, graną przez zwyciężczynię Oscara, <laughs> tylko trzeba zapamiętać którą, a dobra, Anne Hathaway, która nie jest jakoś zainteresowana modą, a nagle dostaje pracę w jednym z najbardziej prestiżowych magazynów, którego szefową lub też redaktorką jest Miranda, grana przez drugą zwyciężczynię Oscara, czyli Meryl Streep. Byłoby wszystko ok, gdyby, no chyba to wspomniałem wcześniej, nie, dobra. Gdyby to, że Andy w ogóle nie ma zajawki, o co chodzi w modzie. I tutaj przychodzi postać Emily. Tak, <laughs> nazwali postać Emily i zdecydowali, że dadzą Emily pod to. Oraz postać Stanleya Tucciego, którego <laughs> zapomniałem imienia, które pomagają naszej Andy w tym bardzo stresującym i wymagającym środowisku, w którym wszystko musi być perfekcyjne. Nieważne, czy to jest sztuczne, czy nie.
No i ten film to jest dobry przykład takiej parodii pracy. Coś w stylu Glengarry Glen Ross, którego moi koledzy z podcastu właśnie omówili, kiedy mnie nie było. No i to jest taka podobna sytuacja, dlatego że jeżeli zmienimy w ogóle otoczenie, czyli na przykład zamiast w środowisku modowym możemy to dać w środowisku, nie wiem, sportowym, dziennikarskim czy filmowym, to praktycznie dostajemy to samo. I tak samo było w filmie z Jackiem Lemmonem, który jest nieszczerą postacią. Dobra, Ryszard, proszę, przestań. Jeżeli nie wie, to jest mój inside joke między mną a Ryszardem, że Jack Lemmon jest nieszczerym człowiekiem. Ale wracając, to jest podobna sytuacja, gdzie zmienisz środowisko, prawie dostaniesz to samo, tylko że wiadomo, inne pojęcia, inne struktury, inne te. I to uważam, że to jest taka ciekawa trylogia filmów, które tak parodiują pracę. Dlaczego mówię trylogia? Ano Disney zdecydował, że zrobią z tego sequel. Ale najpierw przepowiem wam. Ten sequel został wcześniej napisany jako książka jakimś cudem, bo autorka uznała, że no w sumie dlaczego nie napisać sequela? I teraz 13 lat po premierze sequela na książce, jakby 13 lat będzie w dniu premiery, wyjdzie ten film do kin. No i wszystko okej, gdyby nie fakt, że zakończenie filmu było tak dobrze zrobione, że w ogóle nie widać potrzeby pisania ani książki, ani filmu. Każda historia po prostu się kończy jak kończy. I to jest dobrze zakończona historia. Więc głównie mam z tym problem. A drugi problem to też jest, jak użytkownicy odbierają ten film, bo na przykład ja tu odbieram, jak wcześniej mówiłem, satyrę w ogóle takiego stresowego i częściowo nawet toksycznego miejsca pracy, gdzie szef od razu goni pracowników, no i jest ogromna rywalizacja. To jest właśnie problem, ale to nie jest taki problem filmu, tylko bardziej problem takiego przygotowania.
Ale no, prawda jest taka, że interpretacja ma każdą, może niektóry interpretować tak, drugi tak, ale nie zabraniam tego. To jest tylko moja szczera uwaga. Co jeszcze mogę powiedzieć o filmie? To te główne trzy role, czyli Streep, Hathaway i Blunt, są naprawdę bardzo dobrymi kreacjami, które wpisują się pod relacje między nimi. I dlatego widzę tu plus, że te trzy aktorki do dziś są kojarzone z tymi rolami częściowo. Ale najbardziej muszę powiedzieć, że mi się podobała Meryl Streep. To była po prostu manipulatorka levelu top. Coś w stylu Fletchera w Whiplashu. Nawet oglądając i później zastanawiając się nad tym filmem, to widziałem troszeczkę przebłyski takiego podobnego zachowania, gdzie częściowo nie wiemy, czy intencje, jakie robi nasz, nie wiem, czy mogę nazwać to, wróg albo mentor, <laughs> bo niestety takie dwa określenia przychodzą mi do głowy do tych dwóch postaci, robią wszystko to, bo chcą, czy po prostu próbują zrobić manipulację na ich, można powiedzieć to, ucznia. Ale no, takie podobieństwa też zauważyłem. Co do Stanleya Tucciego, to przyznam się, był naprawdę dobry, ale rola w mojej opinii jest całkiem zapominalska. Porównując to do Belliniego, to widać, jak się nam zmienił Stanley Tucci w 18 lat. Ja nie mówię tylko, że w tamtym okresie był słaby, bo wiadomo, my zyskujemy doświadczenie nad różnymi rzeczami, jak na przykład ja jeszcze nowy jestem co do samotnego nagrywania, ale z coraz większą ilością odcinków to zyskuję coraz bardziej doświadczenie, ale też wiedzę, co mam zrobić lepiej i inne takie. W sumie bardzo przepraszam za to, że odchodzę zbyt dużo od tematu, ale <laughs> teraz nagrywam to po północy, w momencie, gdzie jest cicho.
w moim domu, więc zazwyczaj jestem przygotowany, ale teraz to po prostu lecę freestylem. Ale no, czy coś jeszcze wspomnę o tym filmie? A, lubię też zdjęcia oraz charakteryzację totalną tego filmu. Bo oczywiście film o modzie, musi być wszystko perfekcyjnie, musi być dobre zdjęcia, muszą być dobre kostiumy. Wszystko to. I naprawdę udaje mi się to zrobić, więc uznaję, że to jest film, który mógł ukazać to środowisko w branży modowej, ale ja tego nie uznaję. To może być dla kogoś innego. Pamiętajcie, możecie myśleć to, co chcecie o tym. Nawet to, że... A, w sumie nie powiem tego, o co chodzi. No i tak ogólnie podsumując. Diabeł ubiera się u Prady. To jest naprawdę interesujący, ciekawy, ale też czasami przekoloryzowany film, który ukazuje realia pracy w takim bardzo toksycznym środowisku, a szef zamiast w ogóle zaspokajać ten konflikt, jedynie co robi, to dolewa do ognia. No więc uważam, że ten film powinien zobaczyć dużo osób, żeby zauważyć, jakie interpretacje ma. I to jest coś, co ja lubię w kinie, czyli mieć swoje własne zdanie. A jeżeli chcecie takich więcej recenzji, nie takich nowych filmów, tylko starszych, które zostały wydane, nie wiem, 20, 50, nawet filmy z ery Złotego Hollywoodu, czyli tam przed 1948, to radzę pisać w komentarzach, czy w ogóle ten pomysł jest wartościowy, czy jednak zostać w premierach i tylko to coverować. Ale no. A teraz można uznać, że to jest koniec tego materiału. Dziękuję, że <laughs> dotrwaliście do końca, do tego, czego jest, bo nie mogę nazwać w 100% recenzji, tylko też zamysłem nad moimi myślami, ale też personalnymi żartami, które z osób z podcastu. I co? Do usłyszenia następnym razem. Albo tutaj na kinie na sterydach, albo w filmowym łączniku. Ja jestem Mikołaj i co? Rozłączam się. Adios.